W Poznaniu.pl. Poznań w minutę.
Zdzisław C. podejrzany o zabójstwo pięcioletniego Maurycego decyzją sądu został aresztowany na 3 miesiące. 71-latek trafił do więziennego szpitala, gdzie będzie pod obserwacją lekarzy. Jak poinformowała prokuratura, mężczyzna cierpi na schorzenie neurologiczne, które spowodowały zmiany organiczne w mózgu. W niedzielę po raz 22 odbędzie się Poznański Maraton. Na starcie biegu stanie blisko 5000 biegaczy. Start biegu przewidziano na godzinę 9 rano. Trasa biegu prowadzi przez miasto. Do godziny 15 można spodziewać się utrudnień w ruchu. Od soboty 21 października będzie działać miejskie lodowisko na poznańskiej Malcie. Czynne będzie od godziny 8 do 22, w soboty do 23. Warto pamiętać o przerwach na czyszczenie lodu, które mają miejsce o godzinie 12:30, 15:30 i 18:30. Trwają poszukiwania 17-letniej Julii Wałęsy. Dziewczyna ma około 160 cm wzrostu, szczupłą budowę ciała i ciemne włosy. W momencie zaginięcia była ubrana na czarno. Wszystkie osoby posiadające informacje o miejscu pobytu Julii proszone są o kontakt z policją.